Witam w kolejnym kursie dotyczącym narzędzi Java. W tym kursie powiemy sobie o narzędziu znanym jako Apache Ant. Na początek wyjaśnimy sobie, czym tak naprawdę jest Ant. Omówimy sposoby, w jaki można z niego korzystać oraz do czego jest on najczęściej stosowany. Następnie omówimy kilka zadań, które to narzędzie nam udostępnia oraz kilka dostępnych struktur danych, które możemy wykorzystać w trakcie korzystania z narzędzia. Następnie, korzystając ze wszystkich omówionych wcześniej możliwości tego narzędzia, napiszemy przykładowy program, jaki może zostać utworzony za pomocą tego narzędzia. Na koniec krótko wszystko podsumujemy. Zapewne chciałbyś jak najszybciej przejść do właściwego kursu, ale najpierw omówimy sobie, jakie narzędzia będą potrzebne do użycia tego konkretnego narzędzia.